No powiem wam, jesteśmy jak Anand z Nakamurą, z lekką różnicą w poziomie gry. Oni zawsze ten hetmański męczą. No dobra, ostatnio zastosowałem taki wariant na, powiedzmy, przetrzymanie przeciwnika. No to teraz spróbujmy zastosować wariant na bycie złośliwym i zgarnięcie pionka. Okej, hetman A4. Dobra, po hetman A4. Wiem, że hetman A4 nie jest cudownym posunięciem, bo jak zaczynałem moją przygodę z graniem partii katalońskiej białymi, to właśnie raz to zagrałem i dostałem srogie lanie białymi. No i zremisowałem finalnie. Dobra, więc tutaj koń BD7 i klasycznie A6, A6, B5 będę grał. Okej. No dobra, to A6 zgodnie z planem. Może ja wiem, że tutaj wchodzą czasem takie ciekawe poświęcenia tego pana. Pytanie, czy to jest jeden z tych momentów. Przede wszystkim policzmy taką rzecz. B5, skoczek bije B5, skoczek B6. Przeciwnik musi wtedy szach na C7 bądź D6. Jak szach na D6, król E7 i bicie ten i się wycofuje i przegrywam. No więc nie, to tego nie zagramy. To co zagramy zamiast tego? No chyba goniec E7 należałoby grać, nie? Tak wygląda logicznie. A więc niech tak będzie. Chyba że goniec D6, żeby E5. No też jest taki pomysł. Ale to wtedy goniec G5, E4, to wtedy E4 i pod widły wchodzę. Dobra, więc goniec E7 w takim razie. Mateusz ostatnio wypuścił kurs kataloński, więc nie wiem, jakich ty debiutów się spodziewasz. No, ale to ja nie mówię, że źle. Że ja lubię ćwiczyć jakieś różne debiuty.
No dobra, może teraz to B5 wchodzi. B5. Skoczek bije B5. Ale coś szybko gra, także no nie sądzę, że podwalił coś takiego. No ale dobra, nie można ufać przeciwnikowi, trzeba sprawdzać. B5, skoczek bije B5, skoczek B6, skoczek C7, król F8, hetman C6 i wisi mi tu, i wisi mi tu. No to mam podejrzenie graniczące z pewnością, że to nie wchodzi, a więc zrobię roszadę. No dobra, no to tutaj to na pewno mam wyrównanie. Ej, dobra. Nie bądź w gorącej wodzie kąpany. No nie, no easy. Z tego, co mi się kojarzy, jeżeli czarny jest w stanie dojść do B5 i C5, no to już jest easy wyrównanie. To są moje informacje na temat partii katalońskiej. No dobra, no więc tutaj rozwijam się dalej, no i będę chciał mój plan zrealizować. Nie, no to hetman A4, hetman C4 mi się nie wydaje takim najlepszym podejściem. Aczkolwiek być może ja też zmisplayowałem, może można było jeszcze coś tam lepiej ugrać. Może to B5 w którymś momencie wchodziło, ciężko powiedzieć. Albo C5 w ogóle od razu. Może tak. Może ja powinienem tam C5 wrzucić. No nie wiem, no wydaje mi się, że moja pozycja jest jak najbardziej w porządku, ale no może mogło być lepiej. Może, nie wiem. Szybko gra, bo wydał obszerny poradnik odnośnie tego otwarcia. No dobra, ale to co? Myślisz, że się nie można pomylić, jak się gra swoje debiuty? Ja też przecież gram przyspieszonego i nie raz i nie dwa udało mi się pomylić. Także trzeba sprawdzać. No przeciwnik szybko gra, to nie znaczy, że no, wszystko po kolei umie. No może coś mu się pokićkało, nie? Do kiedy ta promocja? Oczywiście do dzisiaj. Jak zwykle. <laughs> Do 23:59, 59. Tak się zastanawiam, co po E4. Ha, ja tu się nad głupotą zastanawiam, bo E4... Zastanawiałem się, czy B4 wejdzie, ale przecież skoczek C5 wejdzie. No dobra, wykorzystując związanie. Nie no, ale kurde, żeby nie było, że się mecz zakończy czterema remisami, bo wtedy to będzie żałosne. Trzeba coś zakręcić. <laughs> Nie no, myślę, że tego C5 nie powstrzyma. No zastanawiałem się nad jakimś A4, ale to B4 i C5 to jeszcze gorzej. E4 zagrać nie może. No muszę na te motywy ewentualnie na H7 uważać, ale póki co jest bronione, więc gites myślę. Nie wiem, może jakieś wieża E1, żeby to E4 zagrać. No ale to już C5 zdążam, tak? Wyrównanie myślę, że tutaj mam. Pytanie, czy coś więcej. No i teraz co tu z tym robić dalej? To jest zagadka. Koniec F4. No nie wiem, ja myślę, że to C5 mogę zagrać. Nie widzę powodu, żebym nie mógł tego zagrać, więc gram. Że git. No dobra. No końcówka to tu się nie ma co oszukiwać, na pograniczy remisu. Ale paradoksalnie wydaje mi się, że lepiej to jest grać czarnymi ze względu na to, że mam A6, B5 już zagrane, więc w takiej dosyć symetrycznej strukturze ja tu będę szybszy z atakowaniem. I to mi się wydaje, że może być dla mnie atutem. Pytanie, czy będzie to atut, który da się wykorzystać. To już jest inna kwestia. Dobra, weźmy. Teraz już nie ma motywów z koniem G5, to jest luzik arbuzik. Przynajmniej z tą jedną kwestią. <laughs> G5 trzeba mieć na uwadze motywy. <laughs> W poprzedniej partii powiedzmy zadziałało, ale tutaj to myślę, że raczej nie.
O! Znaczy tak, bo w sumie prawdę powiedziawszy, to ja właśnie planowałem zagranie B4, <laughs> tak nawiasem mówiąc. Więc tutaj przeciwnik słuszność ma, że mi przeszkadza. Z tym, że zdziwiłem się, że pole B3 dostałem. No tylko czy ja to pole B3 wykorzystam? Powiedzmy sobie szczerze, że nie. No niby mogę hopsnąć na B3, ale przeciwnik wieża D1. No i tutaj skutkuje to jedynie wymienianiem wież i koniec pieśni tak zwany. A nie wiem, czy on B4 tu w sumie nie będzie też chciał pogrywać. Dobra, to wprowadźmy najpierw ostatnią figurkę do akcji. To myślę, że będzie z pewnością dobrą decyzją. I teraz B4 już się nie boję ze względu na skoczek B3 z atakiem na wieżę i na skoczka. I w dalszej perspektywie chyba H6 zagram, żeby w razie co mieć furtkę dla króla. Być może też jakieś G5. Taką możliwość, żeby sobie zostawić. Nie no lol, no nic tutaj nie widzę. No niby mam wszystkie figury fajnie scentralizowane i w ogóle. Tylko jest jeden jedyny problem, że nic tu nie ma. Dobra, zacznijmy delikatnie, tak. No jedyne takie absolutnie cokolwiek, żeby tutaj nie zakończyło się to remisem, no to jest iść na to pole B3, żeby wziąć pod kontrolę linię. No ale to już tak nie wiem, czy to nie jest takie wydziwianie jak w tej poprzedniej partii, żeby się to nie skończyło źle dla mnie. Fakt faktem, z drugiej strony właśnie chciałem to powiedzieć, że on może tutaj przecież konie 5 zagrać. Generalnie koniec.
moich działań ofensywnych następuje. Nie no, bo teraz odchodzić na B3 nie mogę, bo on mi tu wybije i to mi będzie tu podwisało. Nie no, więc gońce wymienić muszę, to na pewno. A tutaj, żebym nie przedobrzył, no ale coś tutaj chcę na te pionki, bo ja mam pionki na białych polach, nie? Więc to jest pewien plusik w kontekście takim, że jemu moje pionki ciężko jest atakować, a ja jeszcze mam szansę, żeby atakować jego. Tylko że też muszę uważać, bo tutaj wieża D8 i po wieża D8, no to na przykład koń C6 będzie bardzo nieprzyjemne, bo ja nie bardzo mogę grać wieża D7 ze względu na koń B8, koń bije A6. Dlatego tak właśnie mówię, żebym tutaj nie przedobrzył. Z drugiej strony granie król F8 też mi nie bardzo pasowało. No tutaj stwierdziłem, że odbiję w ten sposób, bo pola C6 to nie mogę oddać. To będę się musiał poddać wtedy. C6 w sensie, C6 chciałem powiedzieć. Nie mogę oddać. Teraz jest dokładnie odwrotna sytuacja jak w poprzedniej partii, bo w poprzedniej partii on mnie cisnął, ale miał słabość ósmej linii i przez to nie mógł za bardzo nic zrobić, a teraz jest dokładnie odwrotna sytuacja, że ja go cisnę, ale mam słabość ósmej linii. Jezus Maria, no skoro mam problem ze słabością ósmej linii, to G5 trzeba wrzucić i problemu nie będzie. A widzicie, w szachach to jest ważne, żeby zrozumieć, co jest problemem. I wtedy dopiero ten problem można rozwiązać. Bo dopóki się nie wie, co jest problemem, to się problemu nie rozwiąże. No tak, i tutaj nie mogę skoczkiem iść na linię C, bo mnie weźmie i zwiąże wysoce złośliwie. Więc muszę iść tutaj. Ale nie to, że jestem jakiś niezadowolony, bo będę chciał pójść tutaj. Także nie wiem, czy on E4 przypadkiem nie musi zagrać.
W ogóle beczka trochę, bo ja muszę uważać na E4, goniec E3, bo wtedy bym <laughs> musiał koniem na A8 odchodzić w ogóle. To muszę mieć na uwadze z pewnością. No tak, no to chyba koniec grania na win na tej pozycji. No dobra, wymienić muszę. Żebym tego nie przegrał jeszcze. Bo wiecie z czym, nie? Jest tutaj problem. No i tych pionków stracić nie powinienem. Dobra, może podciągnąć króla po prostu? Kurde, jakoś to tak niemrawo mi wygląda. Tak niby nic, a jednak ten pionek A6 taki podwisający może być, nie? No i dobra, w razie potrzeby to zagram A4, A5, A4, no to już wtedy mi tego pionka nie powinien zabrać. Tak myślę przynajmniej. Szczerze na to liczę. Czyli chcę goniec E3. Dobra, bo ja tu żebym na czas jeszcze nie wyrąbał z drugiej strony. Tak tu patrzę tylko, czy jakiś wideł nie ma, nie? No ale dobra, tutaj pole B8 mam przykryte, no jeszcze na coś takiego trzeba by uważać, albo na coś takiego.
A tutaj to akurat chyba się obronię w ten sposób. Tak przyspieszę, bo na niedoczasie to na pewno przegram. Także spróbuję tutaj jeszcze A5, A4 w ogóle. Dobra, w pierwszej kolejności podciągnięcie króla. Podciągnięcie króla tutaj będzie najlepszym punktem wyjścia. I będę myślał później, co dalej. <laughs> Tu w ogóle się zastanawiam, tak z drugiej strony, czy dobrze byłoby mi wymienić gońca za skoczka. Bo tutaj niby pionki na obu skrzydłach, ale z drugiej strony pozycja dosyć mocno zablokowana. I tak szczerze mówiąc, to nie wiem. Nie, no nie jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie. No ale dobra, jakiś plan jest. Podciągnięcie króla myślę, że logiczne, nawet bardzo. Byle nie podwalić czegoś głupiego, nie? To tutaj jak podciągnę tego króla A5, A4, wtedy może o tego delikwenta się zahaczę. Mało jest pionków. To jest druga kwestia, że tutaj jest mało pionków, więc to też nie jest takie hop siup. No nie, no czy ja tu dam radę pograć na wygraną? Bo dostałem propozycję remisu. Dobra, bo przeciwnik no też tutaj niegłupio zagrał, tego króla podciąga. No nie, mało czasu. Nie no, bez jaj, jak on tym królem to podejdzie, to nie będzie do wygrywania. No dobra, w takim razie zgodzimy się tutaj na remis. Ostatnia partia, proszę państwa, czwarta, będzie grana przeze mnie białymi.